Cześć moi kochani widzowie. Właśnie dzisiaj będę miała inny kolor włosów i przedłużane włosy na kilka chyba miesięcy, nie wiem. Mam taką długość, tak dotąd. I się już nie mogę doczekać. Od razu po lekcjach jadę i Wam to nagram. Teraz macie takie fajne, e, mogę Wam powiedzieć, co będę robiła. E, będę miała blond włosy e, i przedłużane do chyba dotąd. Nie wiem, chyba jakoś tak dotąd. Więc już się nie mogę doczekać. Na serio. Ja sobie jeszcze patrzę w telefonie, czy y, coś mam do zrobienia, bo mam zawsze takie przypominajki. No i nic. Więc super. I od razu tak jadę. O. Ostatnio spojrzała, coś wyrzuciła. A nie wiem, co to, co to by miało znaczyć. O, to. Nie wiem. Ma fajnie w domku. Ona wystawiła warsztaty jeździeckie. Od którego? O, teraz właśnie jakoś. Mam dziesięć minut przerwy. Widzę, że te włosy są takie tłuste teraz już. Na serio. No. Kurs się zaczyna już czternastego lutego, osiemnastego lutego, do osiemnastego lutego, dwudziestego pierwszego lutego, do dwudziestego piątego lutego, od dziewiątej do piętnastej, co najmniej godzina jazdy konnej dziennie. Program szkolenia odznaki jeżdżę konno, zajęcie teoretyczne, nauka siodła i kieło, kiełznania konia, nauka lonżowania, ćwiczenia woltyżerskie, ale fajnie. Zajęcia plastyczne, gry i zabawy, słodkie poczęstunki. Fajnie, fajnie. O, to są takie jakby jej konie, zobaczcie. Sobie sobie to polajkuję. Czekajcie. Teraz. Pięknie. Ale zobaczcie, jak te konie pięknie wyglądają na tych zdjęciach. A to jest, nie wiem, ten chłopak chyba mąż, nie? Ona ma bardzo dużo koni. Więc e, już się nie mogę doczekać. Ja będę miała przedłużane włosy. Pozwolili mi, a to kosztuje bardzo dużo. E, na mnie. Będę miała chyba tysiąc doczepów, żeby było realistyczne i moje prawdziwe włosy będą zafarbowane na blond, żeby takie ombre. Więc e, pokażę Wam Może tak zaraz, jak już takie będzie hop siup i już jestem po lekcjach. Więc widzimy się już, jak już będę miała włosy. Yy, gotowe. Pa, pa. O nie, widzieliście mnie, już jestem po lekcjach, tak można ująć. Byłam przed chwilą w e, salonie fryzjerskim, przed chwilą przyjechałam. Uwaga. O, nie no, to nie wygląda dobrze, bo tu mam takie... Mm-mm. Zaraz wam je pokażę, tak wyczesane. Mam sobie, wzięłam to. Dam sobie trochę do tyłu. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobają, bo mi bardzo są świetne. Na serio. Zawsze chciałam mieć te włosy, taki kolor. Myślę, że są idealne do mojego... Mówiłam, jak mówiłam, one są bardzo długie. One są tak dotąd. O. Wow, Jezu. Dajcie, piszcie, czy wam się podobają, czy nie, bo mi bardzo. Sobie tak, może tutaj tak zepnę. Zobaczymy. I <gasps> piękne są. Jezu. One są bardzo takie długie. Zobaczę w komentarzach, co pisaliście. I na następny dzień, jak wam będą komentarze wyłączone, napiszcie mi, że czemu ja wyłączam komentarze. Tylko są już wyłączone, a jak wam się podoba, dajcie lajki w górę. Jezu, piękne one są. One są, ja, ja nie mogę. Pierwszy raz mam takie długie włosy. Na serio. Sobie sobie muszę pacyencji. Zaczęłam jakiś taniec z TikToka. Wezmę sobie tak, wow. Bo mam paznokcie i one mi tak, wiecie, będzie mi się trudno je czesać, ale no trudno. A, wow. Nie, nie, nie. Mm, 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 mm. Fajnie się tak lokują bardzo, bo chciałam sobie zrobić z nimi loki. One mi trochę przeszkadzają, więc będę, będzie słabo. O ja. Dobra. Zrobię sobie focie. Nie, wiecie co? Zaraz do was wracam. Idealnie. Bo ich jest dużo. Mam, myślę, żeby...
Więc super to wyszło. Uwaga, w tym samym czasie. Jej! Zrobione. Dajcie znać, jak wam się podoba, ja wam bardzo, więc widzimy się już tak, bo mam jeszcze jedną lekcję. Wyjechałam e, jeszcze, że już mam zrobione włosy, bo chciałam tak szybko już jechać i moja mama pozwoliła mi nie być na innej lekcji, ale muszę ją jeszcze być, bo ja tam byłam pff, trzy godziny. Mm, trzy godziny. Pięknie. To papatki. Dajcie łapki w górę i subskrypcję, żeby było na tym filmiku pięćset subskrybentów.